Cześć, piękny i młody widzu, witam Cię w kolejnym odcinku naszej serii o budowie taniego domu. A jeśli widzisz mnie po raz pierwszy, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, jeśli interesują Cię tematy budownictwa i wciskaj też dzwonek, żeby nie przegapić żadnego z moich odcinków. A teraz już zaczynamy. Ostatnio pokazałem Wam, jaka tragedia miała miejsce na mojej budowie. E, mianowicie zaraz po wylaniu ław przyszła ogromna ulewa i zalała mi cały wykop kilkudziesięcioma centymetrami wody. Wtedy było to problematyczne, ponieważ namógł mi grunt i ciężko było zrealizować dostawę bloczków. Udało się to w końcu zrobić, ale problemem, o którym nie miałem wtedy pojęcia, był fakt, że ta woda naniosła ze sobą również muł do tego wykopu, który osiadł mi na ławie fundamentowej. Tego już nie można było pompą wypompować na zewnątrz, trzeba to było zebrać. Spotkałem się wtedy z kierownikiem budowy, żeby omówić, co tutaj zrobić, ponieważ kiedy wylewałem ławę, zostało, no nie wiem, może z pół kubika betonu i no, podjąłem wtedy błędną decyzję, chociaż na tamten moment logiczną, żeby to rozparcelować do, do tego wykopu. Błędna była z dwóch powodów. Po pierwsze, podczas em, zalania i zawibrowania udało mi się bardzo ładnie tę całą ławę wypoziomować do tych wkrętów tam pomalowanych na pomarańczowo, które Wam pokazywałem w poprzednich odcinkach. W związku z czym, dodając ten beton, gdzieniegdzie dałem go więcej, więc w tych miejscach jest po prostu ława wyższa. Nie byłoby to tak problematyczne, gdyby nie fakt, że beton towarowy, konstrukcyjny i to jeszcze o takich parametrach, jak Wam mówiłem, czyli ten B dwadzieścia pięć W osiem o podwyższonej odporności na, na działanie wody, on dużo szybciej tężeje, więc po tych trzech, trzech i pół godzinie nie dało się go rozwibrować tą, tą całą buławą, którą Wam też pokazywałem ostatnio. Dało się to w miarę wygładzić, ale to nie rozlało się tak ładnie, żeby um, ten naddatek rozłożył się na większą płaszczyznę. No i ja już wtedy wiedziałem, że będę musiał robić zbrojony wieniec, tam na kilkanaście centymetrów, żeby zniwelować te różnice, ale chciałem też pierwsze bloczki zalewowe wymurować na tej ławie. Nie można ścian fundamentowych budować na podstawie, która jest degradowalna, a, a, a ta warstwa mułu, która tam przyszła, to było, to było oczywiste, że podczas budowania domu to będzie sobie osiadać, będzie osiadać nierównomiernie, trzeba się było tego pozbyć. To ja chyba co odcinek mówię, że to, co robiłem w tym odcinku, to była najgorsza rzecz na budowie, ale to, Spokojnie może rywalizować o miano najgorszej rzeczy, jaka mnie tam doświadczyła. No, was może los lepiej potraktuje, nie będziecie musieli tego robić. W związku z czym musiałem zebrać to do gołej ławy. Nie udało mi się do gołej ławy, zebrałem tylko to po prostu, co było takim sporym naddatkiem. Słodko-gorzkie chwile. Można oficjalnie zacząć pracę, chociaż już widać, one mocno postępują. No, ostatnio mieliśmy jakąś ulewę dziesięciolecia i woda przez mój wjazd lała się strumieniami do ław, że po bokach jest glina, na dole jest beton, no to a, widać nawet tutaj, do jakiego poziomu była ta woda. Sąsiad pożyczył dwie pompy, agregat to uciągnął i przez dwie trzy godziny wypompowywaliśmy wodę, no ale jak widać na mój świeżutki, nowiutki beton o, nalało multum mułu. A że ławy nie są idealne, muszę je wyrównać, zanim będę kładł bloczki, no to muszę cały ten muł zebrać, wyczyścić i liczyć na to, że, <laughs> że nie będzie jutro kolejnej ulewy stulecia. Można zauważyć, gdzie jest najniżej.
Bo tam woda jeszcze nie zeszła. Czyli cały ten pas stąd aż do końca. No wypadałoby podnieść na bloczkach o jakieś dwa trzy centymetry. No z kolei cała reszta niemalże na zero. No zobaczymy. Jest to kolejna z rzeczy, które no w ogóle nikt nie przypuszcza, że trzeba będzie robić, a zabierają tylko energię i chęci do dalszej pracy. No ale, ale trzeba. Wtedy jeszcze cały czas planowałem, że będę tę pierwszą warstwę murować, ale okazało się to bez sensu, ponieważ musiałbym te ławy wyczyścić do zera. O tym będzie druga część tego odcinka, też Wam pokażę, jak próbowałem to wyczyścić drucianą, drucianą szczotką. To po prostu było no, dobijające, dobijające człowieka, który z ogromnym zaangażowaniem podszedł do całej tematyki, a tutaj takie buch, takie kłody pod nogi, a tutaj jeszcze człowiek nawet nie liznął tej konstrukcji szkieletowej, o której przecież cały czas jest tutaj mowa. Rzecz jasna, zanim zacząłem układać te wszystkie bloczki, trzeba było skorzystać wreszcie z tych ław fundamentowych, ław drutowych, porozciągać linki, żeby wiedzieć, jakie są te wymiary, do których trzeba układać bloczki. No i pod bloczkami trzeba ułożyć izolację, to jest tak zwana izolacja pozioma. Dom szkieletowy ma dwie warstwy tej izolacji poziomej. Pierwsza jest między ławami a ścianą, a druga, dużo istotniejsza, między ścianą a drewnem. W mojej opinii nie trzeba przy domu szkieletowym tak bardzo przykładać się do tej pierwszej warstwy izolacji. Ona oczywiście musi być i tak jak Wam mówiłem, ja specjalnie wziąłem sobie bardziej odporny na działanie wody beton, żeby nie musieć się tak bardzo przejmować tym etapem. Dużo większą wagę przyłożyłem do tej późniejszej izolacji pod podwaliną. W każdym razie tutaj w ogóle odpadały jakieś papy, one też nie za bardzo sobie radzą przy dłuższym kontakcie z wodą podczas wsadzenia ich w grunt. To nie jest najlepszy do tego materiał, on też będzie Wam degradował. Są lepsze rozwiązania. Ja użyłem specjalnej folii fundamentowej, to jest zbrojona, chyba milimetrowa folia, jeśli dobrze pamiętam, to się kupuje w takich rolkach, nie trzeba nic tam zgrzewać, ona jest naprawdę wytrzymała, po prostu sobie to z rolki rozsuwacie. Te rolki mają różne szerokości, zależnie od tego, jaką macie grubość bloczka fundamentowego, to sobie po prostu wybieracie trochę większą, rozsuwacie to, układacie te bloczki i tyle. Potem się robi izolację pionową, ale o tym będzie w następnych odcinkach, gdzie będę tę izolację robił. No dobra, muł został zebrany ogromnym nakładem sił, ogromnym nakładem cierpliwości, uwierzcie mi, to było strasznie dobijające. No ale, ale co, trzeba było poczekać, aż to wyschnie, no i, i podjąć jakieś dalsze decyzje. Zanim zacząłem układać bloczki, zanim zacząłem układać warstwę izolacji, trzeba było doprowadzić to do takiego stanu, żeby można było według mnie wtedy murować. Więc próbowałem to wyczyścić, podjąłem próbę szczotką drucianą. No, to chyba było jeszcze bardziej dobijające niż samo zbieranie mułu. Zaprzestałem tego. Chodziło mi o to, że muł, który został naniesiony, w miarę łatwo udało mi się usunąć, ale ponieważ ława nie była równa, ona miała strukturę po prostu wylanego, niewygładzonego betonu, więc ten muł pozostał pomiędzy tymi wystającymi kamyczkami. I ja chciałem to usunąć.
No ale tego się nie da zrobić, nie? Więc nie, nie murowałem koniec końców, po prostu położyłem na tym tę folię budowlaną, folię fundamentową zbrojoną. Koniec końców nieco mi się przydał ten fakt, że zalało to tym mułem, bo stworzyła się równa, ładna tafla, na którą sobie tę rolkę rozwinąłem i na którym mogłem układać te bloczki. Nie murowałem ich, wyrównałem to jednym wieńcem, a właściwie dwoma wieńcami. Czemu tak zrobiłem, to, to będę Wam mówił przy okazji robienia tych wieńców. Tak było, nie kłamię. Ech, ciężko się ogląda, powiem Wam, takie odcinki z perspektywy czasu. Przypomina sobie człowiek rzeczy, o których chciał zapomnieć, no ale warto, żebyście wiedzieli, żebyście na moim przykładzie um, pamiętali, że trzeba te prace fundamentowe robić jak najszybciej, bo nie znacie dnia ani godziny, że taka jedna rzecz może Wam po prostu spieprzyć sprawę, opóźnić o parę dni, e, zabrać Wam część cierpliwości, część sił, które macie przeznaczone na dużo ważniejsze etapy niż zbieranie jakiegoś mułu z wykopu. Dajcie spokój, człowiek się czuje jak jakiś, jakiś kret. No ale dobra, nie ma się co załamywać. Sprawa została załatwiona, e, wszyscy przeżyli, budowa idzie dalej. E, w następnym odcinku dowiesz się, jak wyglądało murowanie tych pierwszych bloczków, jak wyglądało układanie folii izolacyjnej. Ale coś tak czuję, że nie chcę się żegnać z wujkiem Jackiem. Jest to jak najbardziej zrozumiałe, dlatego też oglądnij sobie ten odcinek, który na pewno Ci się spodoba. Do zobaczenia!